Hej, cześć, siemanko moi drodzy, ja was witam na kanale JakToByło, a dzisiaj sobie tak luźniej zagramy trochę. Dawno mnie nie było, chyba 5 albo 6 dni, już sam nie wiem, <laughs> zapomniałem w ogóle jakoś, kurczę. Musiałem sobie moment odpocząć, ale już jestem. Oj, aż mi tutaj gierka zaczęła coś śmigać, nie wiem, o co chodzi. I dzisiaj sobie zagramy taki luźniejszą rozgrywkę. Tak postanowiłem i zagramy sobie, moi drodzy, Polską, Rzeczą Pospolitą Polskim, moi drodzy. Sobie zagramy. Rozdamy sobie punkciki technologii na start i co? Ja myślę, że my dzisiaj popodbijamy, pobawimy się troszeczkę tym. Pójdziemy w utrzymanie wojska na maksa i resztę damy, moi drodzy, a nuż w badania. W badania sobie damy resztę. Tu nie będzie w tym filmie jakoś dużo cięć, nie będzie on jakoś świetnie zmontowany, ale będzie taki, wiecie, normalny, taki prosty. A więc co, już możemy przejść sobie troszeczkę dalej. Oj, momencik. Dobra, już jestem. Nie, bo mam problemy, moi drodzy, z full screenem tutaj, bo właśnie to będzie taki film, że będę wam dużo opowiadał. Więc tak, wygląda to w ten sposób. Jak chcę sobie odpalić na przykład full screena, to ja go nie mogę odpalić. Nie mogę odpalić sobie full screena, dlatego że nie mam tego kursora, tej myszki, nie? I muszę grać właśnie nie na full screenie, tylko, no nie wiem, jak to się nazywa. Bo jak odpalam OBS-a, to Age of History ma taki bug, że nie widzę kursora jak przy odpaleniu nagrywania. No i właśnie nie wiem, co z tym zrobić. Jeśli wiecie, jak to naprawić, to proszę, pomóżcie mi. <laughs> To tyle ode mnie. Właśnie w tym statemencie, moi drodzy. I my sobie, z racji, że Polska bardzo ładnie zarabia na start, chociaż nie, na razie zrezygnujmy z badań, na razie sobie z tego zrezygnujmy i pozbierajmy sobie, moi drodzy, trochę budżetu, tak około 50 tysięcy właśnie. Zobaczymy, kto ma z nami słabe relacje. Ej, tu jest nawet na plus jeszcze, no ale to jest początek rozgrywki, Niemcy nas nie lubią, z każdym będziemy poprawiać praktycznie. Słowację to zjemy, Czechów też najprawdopodobniej zjemy, Litwinów też. No Białorusinów to może i teraz ich byśmy zaatakowali. I czemu nie? Tylko na Białorusinów to sobie pozbieramy tak ze 100 tysięcy wojska na przykład. Znaczy ze 100 tysięcy wojska, co ja gadam? Ze 100 tysięcy złota, wojska 100 tysięcy, co ja mówię? <laughs> No na początku rozgrywki to chyba żaden kraj nie jest w stanie stworzyć takiego wojska, moi drodzy, tak mi się wydaje. Zobaczmy, już skończyła się dla nas rekrutacja, chociaż my jeszcze zarabiamy, my jeszcze, moi drodzy, zarabiamy, więc sobie zrekrutujemy za wszystkie pieniądze, tak mi się wydaje. No, żeby ta wojna poszła jak najszybciej, oni już na pewno nie będą mieli budżetu. No, ile my wojska zrobiliśmy? Cholipka, 20 tysięcy? Coś mi się wydaje, że ta Polska jakaś mocniejsza jest niż na początku.
Dobra, no i wlatujemy połową. Tutaj szóstka, tutaj szóstka i tutaj też szósteczka. Czytałem wasze komentarze, było wiele komentarzy, żebym trochę upłynnił montaż, żeby był szybszy, że jest za wolno, ale wiecie co? Może w kolejnych odcinkach się tym zajmę, ale na razie chcę tak wrócić do tego, bo no po tych 5 dniach jednak, wiecie, jest już, trochę się odzwyczaiłem, kurczę, trochę się odzwyczaiłem od tego od nowa. <laughs> Ale wracamy, wracamy, nie ma co. Dobra. I będziemy wchodzić na Mińsk, moi drodzy, najprawdopodobniej. Białoruś przystępuje do polskiej kolonii. Okej. Dobra, no i tworzymy sobie taki polski związek <laughs> radziecki. <laughs> Nie no, żartuję, żartuję. To był żart, moi drodzy. Niech nikt nie bierze tego na poważnie, co ja tutaj sobie mówię, no bo to jest tylko gra jednak, tak? To jest jednak tylko gra, ale nie widziałem, żeby ktoś w komentarzach po jakimś odcinku miał pretensje o to, co przesymulowałem, więc bardzo fajnie, cieszę się z tego powodu. No i co? No i zjadamy już w całości Białoruś. I zobaczmy, czy my nie możemy wziąć całej Białorusi, to na pewno. Ale spory kawałek możemy sobie, moi drodzy, hapsnąć. Możemy sobie hapsnąć spory kawałek od Białorusi. I my sobie go hapsniemy. Okej, mamy to. I tak naprawdę to my możemy już sobie przygotować armię na Litwinów, moi drodzy. Tak jak na to wszystko patrzę, to pozbieramy troszkę pieniążków, bo my dużo naprawdę zarabiamy. W niedługiej przyszłości tu zasymilujemy tereny. I ja myślę, że taka armia na Białoruś to styknie, na Litwę to styknie, moi drodzy. Wypowiedzmy im wojnę, spróbujmy, spróbujmy. Najgorzej jak z Mińska wyjdzie 10 tysięcy, no to wtedy mamy problem. Mam nadzieję, że nie, chociaż... Dobra, oj, 6 tysięcy i oni wybronili tą dychę? Kurde, spoważnie? No nie wiem, dziwna, dziwna sytuacja. Na terenach Białorusi nic nie możemy praktycznie rekrutować, ale to wiecie, to nie ma znaczenia, my tu im zaczniemy wchodzić na ich prowincję. Myślę, że oni się już wypalili, że to co mieli to już poszło w las, moi drodzy. Ta ich armia niech tu sobie będzie. Oni tu nawet <laughs> swoich terenów nie próbują za bardzo odbijać, tak jak patrzę. My tutaj już podchodzimy naszą większą armią. No i tutaj niech te wojsko ich blokuje, a oni niech ładnie zajmują i idą właśnie odbijać tereny białoruskie, które no już są nasze w tym momencie, nie? No oni tu próbują coś odbijać, ale oni już nie mają skąd rekrutować wojska tak na dobrą sprawę. No i to jest chyba ich koniec, to jest chyba ich koniec, tak mi się wydaje. Tutaj sobie przeniesiemy to wojsko jeszcze, was podzielimy na 3, żeby nam się nie rozlali za bardzo, panowie.
Mam nadzieję, że się nie rozleją, bo tu jeszcze mogą nam wejść, moi drodzy, do Białegostoku, ale liczymy na to, że to się nie wydarzy. No i okej, dalej, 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 dalej i jeszcze raz dalej próbują się rozlewać panowie. No ale dobra, my tu już szybciutko to zajmujemy i tak naprawdę za jednym zamachem mamy dwa kraje, moi drodzy. Za jednym zamachem mamy dwa kraje. Litwa jest przejęta w tym momencie. My jesteśmy na 9. miejscu, jeszcze żadnego terenu nawet nie asymilowaliśmy. To jest w ogóle pierwszy film, który realizuję bez żadnego cięcia najprawdopodobniej, nie? No zobaczymy, jak to wyjdzie. Może wyjdzie długi, może krótki, nie wiem. No ja będę starał się szybko to podbijać, żeby też nie wyszły 2 godziny filmu, nie? Bo widziałem ankietę, jak zrobiłem ankietę, czy chcecie filmy od 30, od 50 do 30 minut, czy może od 15 do 30 minut, to kurczę tak porówno, ale bardziej chyba chcecie ten krótszy format, tak jak widziałem. No więc ja się nie będę wam sprzeciwiał, jeśli chcecie krótszy format, to nie ma sprawy, może być krótszy format. Okej, odpalmy sobie tryb mapy. Stabilność prowincji. Oj, słabiutka jest stabilność prowincji w naszym kraju, moi drodzy. Ale my zaraz ją poprawimy. Asymilujemy resztę terenów. Jeszcze Mińska nie zasymilowaliśmy. To sobie zasymilujmy Mińsk. 6000, ojejku. Dobra, no i jeszcze tutaj są te dwa tereny najprawdopodobniej, tak jak na to patrzę. Asymilacja. Dobra, już chyba wszystko mamy z asymilacji, no wszystko się już asymiluje najprawdopodobniej. Tak jest, bardzo ładnie. Nasza Polska staje się potężniejsza. My zjemy do końca Białorusinów. Potem zjemy, znaczy teraz zajmiemy się Czechami i Słowacją. Później zjemy Białorusinów, Łotwę i Estonię, a później zobaczymy. Coś może jeszcze wymyślimy w tym kierunku. Pozbierajmy sobie z 50 tysięcy. I oj, tereny, które się nam się nie zasymilowały. Które to się nie asymilują? Nie no, no przecież wszystko... A nie, ten się jeden nie asymiluje, dobra. Asymilacja, bo tu w niektórych mało zapłaciłem za tą asymilację, co oznacza, że będzie krócej trwać, moi drodzy. Okej, no Słowacja, ciekawe. Ciekawe, jaka tu może być ilość <laughs> wojska z ich strony. Chociaż może najpierw na Czechów wjedziemy? Czemu by nie? Na tego cięższego rywala możemy wjechać. To nie ma problemu. No i my się wyprztykaliśmy ze wszystkich naszych pieniążków. No i chyba możemy wlecieć w Czechy, bo one nam zniewagę jakąś chyba... Nie, nie wysłały nam zniewagi. No to nie wiem. Może z nami poprawiali relacje. <laughs> Nie, już nie wiem, nie widziałem tego, ale dobrze będzie. Tutaj wlatujemy naprawdę potężną ilością wojska, 11 tysięcy.
Oni tu próbują robić jakieś rozlewy. Tutaj, kurczę, bym to jakoś mądrze podzielił. Tu wyślemy mniej wojska i tutaj do wsparcia, bo z Pragi może zaraz wyjść spora ilość. Oj, o tym mówię, o tym mówiłem, moi drodzy. No i z Pragi sobie wyszli chłopcy sobie z Pragi wyszli. No i tutaj 5000 niech się kieruje. No i 2000 niech już idzie w stronę właśnie Pragi. W stronę miasta, które trzyma ten kraj. Okej. Tutaj nam się rozlali delikatnie. Mam nadzieję, że zaraz zażegnamy ten ich rozlewik. Tutaj weźmy te 1300, tu ich podzielmy na pół i tutaj ten 1000, o, w to miejsce. Tu jeszcze podzielimy tą armię na pół. No bo Czechy już się wypaliły najprawdopodobniej, tylko wiecie. Oni teraz mogą spróbować się rozlewać. No i właśnie chcieli to zrobić, ale my przewidzieliśmy ich ruch. Przewidzieliśmy, co panowie z Czech planują na nas. <laughs> Dobra, no i wchodzimy tutaj jeszcze. Wchodzimy jeszcze w to miejsce do nich. I została im już ostatnia prowincja. Kurczę, no naprawdę ładnie. Naprawdę ładnie nam to wyszło. No i co? Chyba zrobimy pierwsze cięcie. <laughs> Pierwsze i ostatnie najprawdopodobniej cięcie. Weźmiemy sobie pokój z Czechami. Oczywiście weźmiemy cały kraj. Znaczy taki mam pomysł, chyba tak uda się, weźmiemy cały kraj. Ja to sobie zasymiluję, pozbieram trochę pieniążków i chyba się zobaczymy już na kolejnych wojnach, moi drodzy. Okej, moi drodzy, jesteśmy w momencie, w którym Ukraina bije się z Rosją. Rzadko to się zdarza w tej symulacji, ale zdarzyło się. Francja z Niemcami też walczy, ale nas bardziej te tereny interesują, żeby nasze granice po prostu <laughs> ładniej wyglądały, więc sobie zaatakujemy. Czemu by nie? Czemu by nie? Jeszcze chyba... Nie, no czemu? Jak w Słowacji? Ukraina zabrała Słowacji te dwie tereny, chyba wojnę jakąś mieli, już sam nie wiem. No ale my sobie coś tam od nich skubniemy, bo Rusek tutaj wchodzi jak do siebie, moi drodzy. Nie podoba mi się to. <laughs> Więc my też coś musimy sobie zabrać z tego, tak? Dobra. No i wchodzimy na ich prowincję. Kurczę, jak ten Rusek odcina nas. No dobra, poczekamy, aż ich wojna się zakończy i my po prostu wejdziemy w głąb. No to jest dobry plan, to jest dobry plan, moi drodzy. Tutaj sobie jeszcze zrekrutujemy troszeczkę wojska. Dobra, no i poczekajmy, aż się zakończy ta ich wojna, bo Ukraina już raczej nie odbije za dużo. Chyba że przebiją front, no to my po prostu wejdziemy. No i wchodzimy. Dobra, no i wchodzimy. Tylko niech tego Ruska jeszcze wyrzucą. O, dobra, już go całkiem wyrzucili. No i my możemy, moi drodzy, iść dalej naprzód. Okej.
Oj, no nie, no 17 jednostek, no pany. No weźcie, no. No co wy. Kurczę, no i teraz weszło tu to 17 jednostek i jest problem, bo jak oni się przebiją, to przez front nam mogą przejść, ale zapowiada się na to, że się nie przebiją raczej. No nam zależy, żeby jak najwięcej gwiazdek po prostu zgarnąć, żebyśmy mogli sobie ładnie Ojejku, przebili mi się? Żebyśmy mogli sobie ładnie granice tutaj zrobić. Okej, no tam się przebili, ale już raczej zażegnane niebezpieczeństwo. No tak mi się wydaje bynajmniej. Jak będzie, no to się dowiemy za moment, nie? Dobra, tu możemy iść w trzy strony. W cztery nawet, ale my sobie pójdziemy w trzy. I jeszcze na Krym sobie wejdziemy, spróbujemy odciąć ruskiego. Kurczę, no przebijają się temu ruskiemu, no nie da się tak, no tak się nie da po prostu. No panowie, albo robicie wojnę, albo nie robicie, no. Kurczę, kraj wyżej od nas w tabeli i taką szopkę odstawia, no. Dobra. Rozlejmy się tutaj jeszcze. Ostatnia tura najprawdopodobniej. I będziemy brali pokój z kolegami. Dobra, pach i pach. Oj, Ruski wszystko zabrał. Dobra. Kurwa, no i czy my, kurczę, i czy my będziemy chcieli zabrać wszystko? Nie wiem. Nie wiem, moi drodzy, nie myślałem nad tym. Zobaczymy jeszcze. Na pewno do Królestwa Polskiego to potrzebujemy, nie? Czyli to bierzemy. Szkoda, że już Ruski zabrał. Szkoda, że już Ruski zabrał to, co chciał. Bo my, kurczę, teraz nie możemy wziąć tak, jakbyśmy chcieli. A my nie możemy wziąć nawet wszystkiego. Uuu, jak słabo. To sobie zrobimy dostęp do Morza Czarnego, wiecie? Zrobimy sobie dostęp do Morza Czarnego. O, w ten sposób. No nie wygląda to może najlepiej, ale coś takiego sobie zrobimy. Coś takiego sobie ustawimy. No i Ukraina dalej nam istnieje, więc wszystko jest ok. I my teraz może byśmy dobili Białoruś. Dobijemy sobie Białoruś i zjemy Słowację i Łotwę. I to wszystko w jednej wojnie zrobimy. No i co? Ryzyk fizyk, moi drodzy. Robimy trzy wojny. Wypowiadam trzy wojny. Białorusi, Łotwie i Słowacji. Najprawdopodobniej nam nawet punktów ruchu nie starczy. Ale spróbujemy jak najszybciej zjeść Słowację. Jak widzicie, Polska jest oblężona przez trzy kraje. Wcale nie jest tak, że to Polska wypowiedziała wojnę. <laughs> No i wchodzimy sobie tutaj 5000. Spróbujemy zająć jak najszybciej właśnie Białoruś i Słowację. No a resztą się zajmiemy za momencik. Oj, punkty ruchu. Kurczę. No nie wiem, czy damy radę. Tak jak patrzę, no Łotwa może być największym wyzwaniem. No i no bo Białoruś, no to będzie najprostsze to będzie. Oni mieli 2,5 tysiąca wojska tak naprawdę.
No i Słowacja też chyba, kurczę, będzie już zjedzona tak całkowicie. Tak jak patrzę, co się tutaj wyprawia. Białoruś już wykańczamy do końca. I tutaj jeszcze Łotwa, jeszcze Łotwa, moi drodzy. Dobra, no to na Łotwę wchodzimy w tym momencie. Oj, no punkty ruchu. Jakbym miał więcej punktów ruchu, to już by było po wszystkim. <laughs> Słowacja zjedzona, Białoruś zjedzona i został najcięższy przeciwnik z tego, co widzimy, bo na każdego była podobna ilość armii, około tak wystawiona. No i wjeżdżamy, wjeżdżamy, rozjeżdżamy. <laughs> Dobra. Tutaj zrekrutujemy sobie jeszcze trochę wojska. Spróbujemy wejść na Rygę. Kurczę, no mogliby się już poddać, bo to aby przedłużają to. Aby to przedłużają, no. No, Polska jest naprawdę bardzo łatwa do rozwinięcia w Age of History 2. Jest to jeden z łatwiejszych krajów do rozwinięcia w tej grze. Może to też dlatego, że Polak zrobił tą grę. Też tak mi się wydaje, wiecie, że to właśnie przez to, że to jest polskiego twórcy gra. I chyba i druga część, i trzecia, z tego co mi się wydaje, z tego co tam się orientuję. No bo nie oszukujmy się, jakby zrobił to jakiś zagraniczny, jakieś, nie wiem, studio zagraniczne, czy zagraniczny twórca po prostu, to mi się wydaje, żeby nie zrobili Polski takiej mocnej. No kurczę, 13. miejsce na świecie, no to jest naprawdę okej. Bardzo okej. Dobra. No i wjeżdżamy na Rygę, moi drodzy. Turcja, no chłopaki, no co wy. A my teraz musimy pokoje wziąć, okej. No to z Białorusią bierzemy pokój, zabieramy wszystko od Białorusi. Ze Słowacją pokój, anektujemy też wszystko. Tak, wiem, robię to dalej ręcznie, wiem o tym, nie musicie płakać w <laughs> komentarzach, że to dalej robię ręcznie. No i Łotwa jeszcze. Tak mi wygodniej po prostu. Dobra, no i kurczę, mamy wszystko tak naprawdę. Jesteśmy na pierwszym miejscu, moi drodzy. Polska jest piękna, wielka i potężna. Zrobiliśmy to w 162 tury. Jeśli ktoś jest w stanie pobić rekord, to niech zrobi ankietę. Jeśli ktoś pobił ten rekord, możecie próbować. Więcej zrobić szybciej Polskę, która będzie po prostu pierwsza na świecie. Jeśli zrobicie szybciej, ja zrobię ankietę na społeczności i wrzucajcie tam zdjęcia po prostu z potwierdzeniem. Dzięki bardzo za oglądanie. No i co, moi drodzy, widzimy się za kilka dni. Ja nie będę obiecywał kiedy, ale myślę, że za niedługo się widzimy. Żegnam, yo.